Ma chyba z jeden H P, kurwa, już.
Dawaj go! Zabijaj go!
Będzie przy pace. A nie, jest. O kurwa.
Nice game.
Jeszcze dwóch na... Jednego zajebałem. Dwóch na longu.
Side jest.
Wszyscy, a?
Jeden przed side'em.
Jeden na drzwiach, na longu.
Nice, dawaj, dawaj, plantuj, plantuj. Wyszedł long. Long ostatni jest.
Oczywiście nie gra nic. Zobacz, ile ja mam killi, zero.
No dlatego grać.
Tak się gra, frajerze. <laughs>
Masz coś kurwa grać.
Nie wiem, czy tu ktoś jeszcze jest.
Wchodzimy, wchodzimy.
Dzięki.
Wchodzimy. Nie blokuj mnie, kurwa.
Jest po głowie na longu.
Leży.
Kurwa, paka? Co?
Paka była na longu.
Short.
Patrzę na short.
Lepiej przeładuj.
No i po co mi to było?
Double doors jeden raszuje, uważaj.
Idę na shorta.
Kurwa, mówię do ciebie, uważaj, double doors raszuje.
Jeszcze jeden.
A ja się pan...
Kurwa, T-spawn jest spak, kurwa.
Ła, to było dobre.
Widać kto go, widać kto go uczył.
Kurwa, jak zreszowali.
Kysiu, Kysiu, bierz, Kysiu, bierz pakę, biegnij B.
Jeden auto na longu.
Bierz pakę, biegnij B.
Okej. A, tu już koniec rund. Kurwa.
Widać kto go uczył no scope'u strzelać.
A ja...
T-spawn jest.
Ja.
Kurwa, jest dobry dorsy.
T-spawn też jest, T-spawn jest jeden. Gdzie jest ostatni?
Ostatni na A dawaj, na B.
Dawaj B, dawaj B, dawaj B.
Na, na, bo jest kurwa. Niech go ktoś zamknie z shorta.
Awka tam.
Dawaj B, Miś, na pełnej biegnij na nożu.
To ja już nie żyję.
On, on C T stoi. Dawaj Kevin, na B, biegnij szybko.
A co ja robię?
Szybciej, Kevin. Szybciej.
Ba...
Jeden long.
Nie tup tak, kurwa.
Oni tam są chyba w trzech, kurwa.
Może idziemy na to B.
To nie chowajcie się, tylko coś zabijajcie. Ja bym poszedł na B, no. Dawaj.
Kurwa short.
Leży.
Ale to nie ten na shorcie. Bo on na shorcie był.
Dawać.
Kurwa, jeden w tunelach się. Serio. Z Negevem. Last day.
No ja pierdolę, no. Loa ma w chuj na A. A, one A low.
Tu, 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 tu.
Nice.
Yeah, nice.
Nice.
A to było piękne.
Wiem.
A już wiem, czym, dobra.
A Axel rzucił randoma znowu.
Rzucił na wyjście, kurwa, z longa. Z double doors.
Co ty gadasz?
Czemu tak rzuciłeś, kurwa, chujowo?
Kurwa, ej, T-spawn, ej, cicho, kurwa, T-spawn jest.
A, bo nie wcelowałem ci.
Short jeden. Short.
Jeden long.
Kurwa.
Ej, nie, my nie możemy tak długo stać tu, kurwa. Kurwa, zjebani jesteście.
Już nikt nie wbije.
<laughs>
Pierdolę.
Tylko lepiej tunelem wbijać, kurwa.
Kurwa, kto mi tu te flesze? Respirator na pewno, kurwa. Short.
Dobra.
Tam jest na B, tam jest na A. Żółty go tunnel. Shift, shift, shift. Dawaj, dawaj.
A W P na midzie jest. Raszuję wam plec od mida.
Jest top mid, nie blokuj. Top mid, one.
Nie ma. Leży.
Kurwa. Loła ma na B.
O kurwa. On loła ma.
Leży.
Na B jest i paki pilnuje przed tunelem, ale już w tunelu jest.
Ma w chuj. Last B. Very low. Ja pierdolę.
Wszystkich zabija ty.
No a cicho, cicho.
Chyba odpalony jest.
Oni grają jak pizdy jebane.
Zaraz się zrobi. Lewa.
Oj! Auto szmata, ja pierdolę ty.
Kurwa. No to już chuj po grze będzie.
Śmieci jebane. Widział pakę?
Nie wiadomo.
No dawaj może na B, bo tu kurwa na midzie jest.
Ja pierdolę, long, kurwa. Ale już na shorta on najlepiej go trzyma, kurwa.
Jest jeszcze tam?
Nie wiem, bo mi smoka, kurwa, ten wjebał.
E, g- kurwa! Gobi! Zajebiście, nikogo na B nie ma.
Axel, na chuj ty te smoki rzucasz?
Short.
Paka była przy Double Doorsach. Paka jest, paka jest tutaj przy Double Doorsach.
Na top mid jest. Top mid jest. Biegnę do ciebie.
Nie mam naboi, czekaj, muszę zmienić broń. Gdzieś tu leżała.
Biegnę, biegnę, biegnę. Ile masz życia?
pięćdziesiąt trzy, ale nie mam broni.
<laughs> Na B coś jest.
Pakę mam.
Ostatni w lower tunnel. Last lower tunnel. Musisz tam, on w lowerze jest, a paka jest na shorcie jest.
O kurwa. <coughs>
Gdzie on jest?
No tam ci wyjdzie.
Od side'a?
No, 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 tam ci wyjdzie.
Na sajdzie. Tu patrz. A.
A gdzie paka była?
Na longu.
Na long.
Na daleko czy blisko?
Przy kontenerze.
Weź przeładuj się.
Cicho.
O, przed chyba cię. Bardziej na B pobiegł. A chujowo słyszałem ty.
Chuja to.
A ja słyszałem to jakby biegł, wiesz, ty, to mi.
Macie pakę? Na midzie coś skacze, na midzie skaczą.
Na, mi- na shorcie jeden i dwóch na midzie. Mid to B chyba będzie. Jeden na shorcie, jeden na shorcie.
Biegną, biegną B, biegną B.
Jeden na shorcie. Mid one.
Kurwa, weszli mi B, chodź ktoś na to B.
Ostatni na B.
Plec masz. A nie, to wy dwóch jesteście, ty. Dobrze przecież. Dobrze.
Heh. Defuj.
Kosę. Ja przestał ty defować.
Czemu ty przestałeś...
<laughs> Jaki ty?
<laughs>
Nie, właśnie tego nie
Ja.
Kurwa jebnie?
zdefować, ty.
Long.
Jeszcze mit jest.
Grenade. Smoke. Throwing fire.
Dwóch było na midzie.
Czemu ja w ogóle poszłem na longa?
Nie wiem, chyba na midzie jest.
There you go.
Oni już na sajdzie są.
Musimy to wygrać, kurwa. Bo jak to oddamy, to będzie lipa.
Dobra, idę longa.
Incendiary out.
B mi wchodzą.
Throwing smoke.
Jeden, dwóch jest B.
B.
Grenade out.
Chyba.
Dobra, long tu.
Jeszcze, jeszcze B, jeszcze B. Paka B, paka B jest. Do prawej, do prawej był.
Grenade out.
Spójrz prawo.
Nie no. Kurwa, na, na...
T-spawn, T-spawn, A W P, T-spawn. Krysiu na nożu, bo cię usłyszy.
Dobra, dobra.
Nie pikujcie tam przez ten tunel. Tam kawałek dalej może iść.
Cicho.
Nie, on jest e, tam dalej z tyłu. On jest tam dalej z tyłu, za, za autem i za wszystkim.
Dziewczyny chyba do łóżek już, co? Piżamy i do spania.
O kurczę, jest ja.
There's no stopping us.
Ej.
Dobrze, Kevin, trzymaj ich w ryzach.
Ty bot, kurwa.
Laying down smoke. Throwing fire.
Ty to mnie nawet nie wkurwy.
Throwing a grenade. Throwing smoke.
A, powiedział co wiedział.
T-spawn jest jeszcze. Zabrał A W P z T-spawn.
Incendiary. Grenade out.
Na, na longa za A W P będzie szedł.
Longiem chyba ktoś będzie szedł. Wiem, właśnie rzucił smoka.
Panami.
Ja będę była...
O, panami.
Kurwa, no dostał jebany, no. Jeden jest mid i drugi na T-spawnie za A W P. Bieg ci Krysiu.
Wiem, tylko tam jest jeszcze awka na top midzie.
Kurwa, Axel, wiesz co się dzieje w grze?
Wiem.
No to czemu stoisz na longu?
No to się kurwa obudź cwelu w końcu.
B.
No ma A W P, wyciągnie cię.
A.
Incendiary out.
Ale zobacz.
Kurwa, chciał stać, a nie.
Defuj, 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 defuj szybko.
Dawaj defuj.
Defuj to.
Tam, no.
On na tej spawnie był.
Pięknie, kur...
Axel, miałeś nejda, miałeś palaka, mogłeś mu to rzucić w nogi, on miał loła.
No ale nie rzuciłem, no i dostałem w łeb.
No bo kurwa.
Tak. No cicho, a zaraz sam gada, ty, no, no hipokryta.
Ale ja skończyłem gadać, jak zaczęła się runda.
A, chyba na longu. A.
Nie pierdolę, jak gramy.
No serio!
Flashbang.
Smoke na A wleciał.
Ale się nie trafiałem.
Go, go.
Trzy dychy.
Ładne.
No ma gradienta tego, co ja.
Fajny kolor. Hmm.
One są ładne.
Throwing smoke.
Idź stąd.
M P siedem jest też dla terrorystów?
Smoki na B wleciały.
Decoys out.
Powiedzieli tak. P-, M P siedem mają też terroryści?
Nie wiem, nie wiem.
B.
Incendiary.
Pomóż to.
Laying down smoke. Grenade out.
Defuję.
I'm defusing the bomb.
Defuj, defuj, defuj.
Okno będzie.
F Z ma defa. Nice.
Patrz, jak to zrobił. Czterech, kurwa.
Ale on mnie chronił, kurwa.
<laughs> Czterech zajebałem.